Dzisiaj 5 grudnia, mamy pełnię księżyca, dlatego naprawdę polecam Wam wystawić sobie swoje kryształy, z którymi pracujecie, albo narzędzia, które Wam służą też do pracy z ciałem, z duchem, z umysłem, na odbite światło księżyca. I tutaj mamy, w moim przypadku są to platońskie kształty, formy. To są te trójkąty, te sześciany, kula, z których też korzystam. No dalej mamy wisiory, czyli czaroit, akwamaryn i śnieżny obsydian. Bardzo polecam śnieżny obsydian szczególnie. To jest pochłaniający mocno negatywne aspekty, które mogą się pojawiać, negatywne wpływy. No, bardzo mocno ściąga wszystko, więc też dzisiaj dla niego będzie ulga trochę. Dalej mamy selenitowy sztylet, rubin bardzo mocny, oczywiście kryształy górskie też wszelkiego rodzaju. Tutaj są stopki, chalcedon i soldalit, też z którymi zaczynam teraz pracę. Kamertony moje z różnymi kryształami. Kryształ górski, pierwszy żółty to jest mleczny bursztyn, często stosowany przy zachwianiach równowagi flory jelitowej, bardzo często. No i żółty to też przy splocie słonecznym, przy sakralnym. To jest taki ogrzewający mocno, nadający ciepła różnym punktom w polu. Nowy nabytek mój fluoryt zielony. Bardzo ciekawy aspekt pracy z nim, ponieważ on pozwolił mi zidentyfikować różne temperatury emocji, na przykład temperaturę ciepłoty, smutku albo zimna. O tym też będę mówić później. Ametyst, no, mocno oczyszczający. Przechodzimy dalej. To jest lampa solna, która też bardzo wspomaga oczyszczanie przestrzeni. Bardzo polecam też ją stosować na co dzień. O, a tu widzicie moje kryształy, kamertony kryształowe, z którymi jestem bardzo mocno związana. One bardzo mi pomagają przy upłynnianiu, harmonizacji pola, porządkowaniu pola, szczególnie ten największy 174, z którym bardzo często pracuję. Główne kamertony w strojeniu biopola. No tutaj mamy też jeden stalowy, częstotliwość Lilith, z obciążeniem i bez obciążenia.